W tej chwili realizujemy projekty z gminy Krapkowice i ze starostwa Krapkowice. Chcielibyśmy zrealizować także projekty z Urzędu Marszałkowskiego. No, mamy w planach projekt na nietrzymanie moczu, wyjazdy do Filharmonii Opolskiej. Równocześnie chcielibyśmy także włączyć naszych seniorów nie tylko w ten projekt Nietrzymanie moczu, ale także w ćwiczenia takie związane na dno miednicy. Na jesień byśmy planowali zrobić jesienny bal seniora. I tutaj chcielibyśmy, żeby nasi seniorzy się uaktywnili i przygotowali różnego typu zakąski, różne dania, a w nagrodę chcielibyśmy im podarować jakieś bony upominkowe dla tych, którzy najbardziej się zaangażują w organizację.
Znaczy, nasze przedsięwzięcia, jakie realizujemy, to praktycznie 25 różnych form działalności mamy. Począwszy od wykładów, poprzez rękodzieło, malarstwo, no pełny spektrum działania, no bo i zespół taneczny występuje, jest chór u nas, więc naprawdę bardzo szeroka działalność. W tym roku, w ubiegłym roku zaczęliśmy prowadzić kronikę filmową. Co miesięcznie się ukazuje to od listopada praktycznie, czyli w grudniu pierwsza kronika się ukazała, gdzie prezentujemy na YouTubie naszą działalność. I co chcielibyśmy? No praktycznie chcielibyśmy w ramach tej naszej działalności wzbogacić swoje możliwości o taką profesjonalną możliwość nagrywania zarówno filmów, jak i robienia zdjęć, jak i później edycji i ten, bo to wszystko jest w tej chwili oparte na prywatnej, że tak powiem, sprzęcie jednych z osób, które tutaj tam u nas są członkami.
Nasi seniorzy bardzo wykazują swoją aktywność w różnych środowiskach, w różnych obszarach i dlatego chcieliśmy jak gdyby dla tych naszych 19 Uniwersytetów Trzeciego Wieku stworzyć pewien zaczątek pewnego programu, aby objąć wszystkich taką opieką, aby objąć też ich wspólnymi działaniami. Dlatego zdecydowaliśmy się, że ogłosimy konkurs dla takiego operatora. Opolskie Centrum Demokracji Lokalnej wygrało ten konkurs na kwotę 150 tysięcy złotych i tak naprawdę chcemy jak gdyby troszkę zsieciować nasze Uniwersytet Trzeciego Wieku i pokazać, jakie są jeszcze inne możliwości w momencie, kiedy założą swoje stowarzyszenie, żeby mogli mogli startować w konkursach otwartych, żebyśmy ich też widzieli w programach unijnych, dlatego jest dzisiaj i pani Agnieszka Gabruk, i pani Basia Kamińska, i pani Monika Jurek, czyli nasze dyrektorki, które tak naprawdę w działalności swoich departamentów czy ROPS-u mają ofertę dla Uniwersytetu Trzeciego Wieku. Więc wydaje się, że dzisiaj coś zaczynamy bardzo ważnego i to, co ja zawsze mówię, że już nigdy tej społeczności nie opuścimy, wręcz przeciwnie, będziemy tworzyć kolejne fajne, myślę, pomysły i takie, które naszych słuchaczy Uniwersytetu Trzeciego Wieku szczególnie będą interesować.
Bo musimy pamiętać o tym, że zdrowie to nie tylko to ciało fizyczne, ale to również nasz umysł i trzeci komponent, o którym czasem zapominamy, czyli te relacje społeczne. Seniorzy dzięki temu, że będą realizować swoje pasje, swoje pomysły na spotkania, na ciekawe zajęcia, będą się spotykać między sobą, ale będą też uczyć nas, dorosłych, młodzież i dzieci, że w każdym wieku powinno się być aktywnym, można realizować swoje pasje i dzięki temu, myślę, wszyscy jesteśmy po prostu lepszymi ludźmi i lepiej funkcjonuje nasza regionalna wspólnota.